Zamierzałaś wymknąć się na paradę i zostawić te zadania?
Jestem pewna, że nie chcą iść ze mną. No weź, Justin, proszę, jeszcze nigdy nie byłam na platformie.
Mogłaś o tym pomyśleć, zanim postanowiłaś się obijać. Jeśli mam cię szkolić, musisz czytać zadane materiały.
Skąd wiesz, że ich nie przeczytałam?
Sprawdzimy. Otwórz na stronie 10.
Otwieraj! Dobra, no, sam widzisz, właśnie dlatego nie mogłam się uczyć. Jest zepsuta.
Nie, tylko magiczna. To księga zaklęć Alex. Nie odwrócisz kartki, póki jej nie przeczytasz. Tylko tak mój tata mógł zmusić Alex do nauki.
Uczysz się zaklęć, wykonując je.
Nie, uczysz się poprzez czytanie.
Nie, ta księga to banał. Zaklęcia od abracadabra do zygzak suwak. Po co komu taka magia?
Pewnie nigdy nie utknęłaś w śpiworze.
Pewnie ty tak.
Słuchaj, jaki nauczyciel dawałby ci trudne zadania, skoro nie opanowałaś podstaw?
Bardzo fajny.
Hej, jeśli chcesz iść na paradę, przeczytaj księgę i odpowiedz na pytania po każdym rozdziale. Już ci to dawno zadałem.
Dobra. Uff. Okej, Billie. Dla parady warto. Ogarnę to. O, nie ogarniam. Rany, co to za czary? Idzie dzidzia, wolno, wolno, wolno. Nie wierzę, że Alex wszystko czytała. Spellpline, Czarpomoc. Zadzwoń do nas. Czarpomoc się przyda. Gdzie jestem?
Witaj w serwisie Spellpline, największej na świecie czar pomocy dla czarodziejów. Jestem Jerry. Jak mogę czar pomóc?
Jeny, na serio się wkręciliście w tę czarpomoc.
Tam z początku wkradł się chochlik, ale wydrukowaliśmy wizytówki i tak zostało.
Czarpomóż, znaczy pomóż skończyć moje...
Czekaj, zanim ci pomogę, muszę przeczytać klauzulę informacyjną. A, tu jest. <clears throat> Spellpline nie pomoże ci w popełnieniu przestępstwa, przekupstwie funkcjonariusza, zemście z miłości, zemście z nienawiści, a także w żadnym wypadku przenigdy nie pomagamy w pracy domowej. Na szczęście nie musiałem kuć tego na pamięć. No, jak ci mogę czar pomóc?
Nie w pracy domowej, ale nie umiem sama wypełnić druków.
Mhm.
Cały stos druków, które zły troll kazał mi wypełnić, bym przeszła przez most. Wie pan, jakie są trolle. Kochają formularze.
Trole kochają formularze. I trollować też lubią. <laughs> Łapiesz? Trole. Dobrze, wiesz ty co? Dam ci zaklęcie ukończenia.
Zaraz, gdzie ona jest? Układanka, uklepywanie, utrzymanie moczu. A, ukończenie. To ci pomoże kończyć wszelkie zadania.
Przyzywam moce nocy i dnia, zadanie skończę raz dwa. Świetnie, właśnie tego mi potrzeba do odrobienia lekcji.
Lekcji? Ale mówiłaś coś o moście.
Ej, zaraz, czy to ork?
Co? Gdzie? Żaden... Ty, tam to... O! No weź, Jerry! Najstarszy trik świata.
Hej, Justin, oto odpowiedzi.
Wow! Wszystko zrobione?
Tak, już ukończyłam zadanie.
No, zaimponowałaś mi. Dobrze wiem, że księga zaklęć może być dosyć nudna i...
A wiesz, znalazłam w niej coś interesującego.
Pamiętam, jak Alex to mówiła.
Przejdę się zobaczyć, jak idzie Romanowi z platformą. O, i nie krępuj się, wrzucaj mi tyle prac domowych, ile tylko zechcesz.
Pamiętam, jak ja to mówiłem.